Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony shadowgxt, a to jest The Forest. Mm. I dziś właściwie na spokojnie włączyłem tryb, o którym ostatnio sporo mówiłem, tak? Włączyłem po prostu tryb Veganmode. Yy, mięso mnie znikło, albo całe zeżarło. Dwie opcje. Albo mnie znikło, albo całe zeżarłem. Dlaczego włączyłem ten tryb? No bo po prostu chcę sobie przysiąść na spokojnie i pobudować. Nie przejmować się na chwilę kanibalami. Może jeden odcinek, może dwa w ten sposób gram. Ale bez myślenia właśnie o kanibalach, bez zastanawiania się nad tym, czy coś mnie za chwilę dojedzie z którejś strony. Yy, chciałbym sobie na chwileczkę tak pograć. Yy. Dobra, na żarty jestem. B. I wybudujemy sobie tutaj to od wody. Wody, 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 water collector. Jak jedzonko, to też picie. Okej. Mamy. Napić się potrzebuję. Hmm. Ryzykujemy? Tam. No, czemu nie chcę pić? Pij. Pij, pij. O, jest. Teraz się można pić. No i się zatruje. No. Yy, ale będziemy sobie tam dalej budować. Na taczki, na taczki, na taczki. No i co? The Forest, no na razie do patcha trzeba trochę poczekać. Yy, za nagrywanie G T A się wziąłem, ale jakoś tak bardzo fajnie mi się gra w G T A, tak? To, to w ogóle nie ma się nad czym zastanawiać. W G T A gra mi się super. Tylko że nie wiem, jakoś tak ostatnio ciężko mi jest się przemóc, żeby yy, grać w ogóle, tak? Jestem tak zestresowany przez studia, że jakoś tak nie mogę się skupić na tym, żeby włączyć grę i po prostu pograć. Od razu myślę o studiach. Mhm. I o tym, że za bardzo je trochę olewam. Tak tyle. To będzie takie dłuższe. Co nie? Dłuższa platforma. Chyba. I się okaże, że nie, wcale to nie jest dłuższe, tak naprawdę to jest króciutkie. Mi się tak wydaje, bo ja sobie je tak blisko stawiam.
No to postawmy ją jeszcze dalej. By taką długą. Tak długa to będzie wyższa, co nie? Taka. dwadzieścia dech. No i okej, no i siekierka, ładnie. No i lecimy. Da się w ogóle trzymać? Nie. <clears throat> Bo na trzymaniu się bije mocniej. Zapomniałem. No i co? No i właściwie jedyne co teraz mam dla was do nagrania... Nie, jeszcze Darkest Dungeon. Ale to do tego to już się totalnie nie mogę zmusić. Do Darkesta... Znaczy, chce mi się w to pograć, bo gra jest fajna i mi się w to gra fajnie, tylko że... O, ym, włączenie Darkesta y, jednak wiąże się z tym, że trzeba jednak zagrać w tą grę, tak? Trzeba przynajmniej tą jedną misję przesiedzieć i faktycznie ją zagrać od początku do końca. Jedną tą wyprawę zrobić. A jakoś tak wolę gry, przy których mogę sobie przysiąść i nie jestem zobligowany do tego, że muszę siedzieć ileś tam, muszę spędzić ileś tam czasu, muszę zrobić coś tam. Tylko po prostu gram tak, jak mi się podoba, tak? Mhm, takie gry się mi najlepiej gra. Nie wiem jak wam. Możecie napisać, może wam się lepiej gra na przykład, jeżeli wiecie, że musicie coś tam, coś tam konkretnie zrobić i wtedy czujecie się tak jakoś zobligowani, że tyle przynajmniej musicie zagrać, żeby coś tam mieć jakiś, e, widzieć jakieś efekty z tego, że się grało, tak? Może ktoś z was tak ma. To możecie napisać. Mm. No i co? Nie wiem, czy nie przesadziłem jednak z tą odległością. Nie myślicie? Że mogłem ciut przesadzić? Kamyk rzuć tutaj. No i <clears throat> jeżeli chodzi o... Przepraszam was, że tak chrząkam cały czas. Jeżeli chodzi o budowanie, no to to jest bardzo fajne, tak? Można sobie faktycznie pochodzić, pobudować, nie trzeba się w ogóle przejmować tymi kanibalami. Dość, dość fajna opcja, szczególnie dla ludzi, którzy na przykład, nie wiem, w ogóle ich nie interesuje tutaj ten motyw przetrwania, a interesują się bardziej tym motywem całkowicie budowania, tak? Tworzenia jakichś rzeczy tutaj w tej grze. No to dla takich, dla takich ludzi to genialna opcja, tak? Ten tryb Veganmode. To ja lubię sobie z tymi kanibalami, tak? Lubię sobie ten tryb przetrwania jednak normalnie pograć. Mm.
Oj ludzie, ale się ten... się przestraszyłem dźwięku y, sanek znowu. Mm, ale czasami dobrze jest sobie odpalić na chwilę ten vegan mode, popodziwiać ten świat, popatrzeć sobie na to wszystko. Tak milej się robi, tak? Można zwrócić na ten świat uwagę tak w trochę inny sposób. Właśnie przez ten tryb, bo wtedy tak naprawdę dopiero pierwszy raz zwróci się uwagę na to, co nas otacza, tak? Na ten świat, jak on jest zbudowany, jak tutaj różne rzeczy są dopracowane. Na takie rzeczy się nie zwraca szczególnej uwagi, gdy się gra z kanibalami, no bo jednak trzeba patrzeć za kanibalami, trzeba patrzeć, czy, czy nas z którejś strony nie zajdą, czy nas nie zaatakują, czy coś się nie stanie za chwilę. No i po prostu trzeba uważać. Natomiast właśnie gdy się włączy ten tryb, no to mamy taką trochę swobodną rozgrywkę, można sobie odpocząć, pobudować, potworzyć, poniszczyć. Nie trzeba się zastanawiać, czy coś się stanie za chwilę, czy coś wyszczeli, wybuchnie, rozwali się. Lewitująca jaszczurka. Mm, fajne sprawy. Czemu nie? Tutaj jeszcze dwa drewna, podłożymy je bliżej i budujemy most. Most, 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 most. Uuu. Du, du, du. Most, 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 most jest. Tree bridge. Nie, o, łapnęło, tak? Idealnie. trzydzieści sześć. No i teraz stąd trzeba było trochę skręcić w tą stronę chyba, tak? Żeby tutaj w stronę tej górki się dostać, czy nie? Żeby się tutaj dostać. Dokładnie tu. Dobra. Tu właściwie zrobimy tak, że ja sobie tutaj postawię platformę. Hmm. Tu gdzie? Tak, żeby później nawet jak drzewa odrosną, to żeby platforma mi ładnie została. W ten sposób ją sobie wybudujemy. W tym miejscu. No i gdzie tutaj będzie trzeba kolejną, żeby to się nam połączyło. Uuu, spory kawałek jeszcze. Jeszcze naprawdę spory kawałek. No to zrobimy drugą gdzieś tu. Tu, za tymi drzewami. Czy przed tymi drzewami? Przed tymi drzewami. Mm, kolejna platforma będzie tu. Tak ją trochę obrócić. W ten sposób. Ok.
Dobra, no i teraz tam jest na górce, więc ta tutaj powinna być wyżej. Trzeba ją trochę do góry pocisnąć, żeby z tamtą z góry się fajnie połączyły. No i teraz tak, stąd do tamtej. No jest trochę daleko, ale to się połączy. Myślę, czy ja tak chcę w ten sposób. Hmm. Nie no, zostawimy to tak na razie. Zobaczymy, jak to w tym momencie wyjdzie. Jeżeli to fajnie wszystko spasuje, to zostanie tak. Jeżeli nie, no to dobuduję jeszcze jedną między tymi, między tymi platformami, które tam już są. Dobudujemy jeszcze jedną i wtedy to powinno fajnie wyglądać. Dobra, lecimy z powrotem. Lecimy z powrotem po surowce. I też, czy ja wiem, czy nie leci szybciej, jak tam rozwalam te drzewa? Czy tutaj nie lepiej by było sobie pozostawiać trochę tego drewna? Na wybudowanie czegoś z tej strony. Bo chyba będę budował właśnie z tamtej platformy jednak, z tej. Będę budował tak coś w tą stronę. Więc trochę drewna bym sobie tutaj zostawił. Tyle co jest bym sobie zostawił. Tutaj pewnie ktoś z was się zdziwi, no ale teraz te patyki, to wszystko tak zostanie i tak dalej. Nie! Te na drewna można rozwalać, tak? A patyków tutaj co włączenie gry się od nowa respią wszystkie patyki, więc to nie trzeba się tym w ogóle przejmować, tylko wszystkie patyki normalnie się rozwali i tyle. Wszystkie tamte miejsca na drewno właśnie to się porozwala. Nie będę z tym czekał nie wiadomo ile i, i zastanawiał się, co z tym zrobić czy coś. To wcale nie, nie jest jakiś dłuższy moment, żeby takie rzeczy wybudować. Jeżeli chodzi właśnie o zbieranie patyków, to to, to jest chwila. No po prostu się zbiera i tyle. Biegnie się z kataną, niszczy patyki, wraca, odkłada. Zbiera się patyki, odkłada, zbiera, odkłada i tak w kółko. Oj, wyszczeliło jedno w powietrze. I jeszcze jedno. No, musi gdzieś być jeszcze jedno drewno. Jest tam. Nawet dwa są. Tu jest jedno i tu jest drugie. Ładnie spasowało wszystko. U! I znalazło się nawet trzecie. Pod sankami, ale ślepy. Mm, dobra. No to co? Pasuje to nam stąd? Trochę daleko.
Jakby zrobił tu w bok, tu, w ten sposób i połączył tu w przód, nawet jeszcze dalej w bok. Zrobić dotąd w bok, tutaj za to drzewo i lecieć w tamtą stronę na wprost. Hmm. To by się bardziej sprawdziło niż całe te. Możliwe, że to trochę więcej surowców będę potrzebował. Tak troszkę. Ale, ale chyba to będzie lepszy pomysł. Nie w tą stronę, tylko tak trochę pod ukosem w tamtą. Tutaj, tak. Jednym spróbujemy to połączyć. Jedną platformą, taki duży kawał. Dość wysoką zbuduję. Ok. I stąd kolejna by musiała być... A dlaczego by nie? Skoro robimy takie wysokie... Nie, bo to most opadnie w dół. To będzie potrzeba coś po środku. No ale dobra, takie może być. Tu postawię. Ok. W ten sposób. Czy trochę obrócić to? Nie, chyba się nada. Ok, no to tak na razie to zostawimy. No i zaczniemy od tego przesuniętego tutaj w tą stronę. Chyba tak. Zazwyczaj się starałem je jednak robić na wprost, żeby nie musieć właśnie skręcać czy coś w tym stylu. No ale tutaj sobie zrobimy w ten sposób, bo chcę to rozgałęzić, tak? Tak jak wam mówiłem ostatnio, tę platformę tam będę chciał rozgałęzić, będę chciał w różne strony je poprowadzić i, i właśnie takie zakręty będą mi jednak potrzebne, więc y, muszę coś takiego zacząć robić. Sporo, sporo, sporo patyków. To jak wam mówię tutaj, patyki to towar deficytowy na pewno nie jest. Chyba przydałoby mi się, żeby usiąść, chociaż nie. Właściwie nie potrzebuję usiąść.
<clears throat> Bo tak czy siak jestem głodny, co nie? Dlatego lepiej sobie czasami coś tam zjeść, a tutaj z blueberriesami problemu nie mam, bo jest ich dość sporo w tym miejscu akurat. Okej. No i jak widzicie, fajnie to leci szybciutko wszystko. Pewnie jakbym korzystał z bomb, to by leciało jeszcze szybciej, ale jakoś tak nie jest to mega potrzebne. Pójdzie i bez tego. Okej. Hmm. Jeszcze tutaj. Coraz bardziej się oddalamy. I jeszcze to. U, ale wystrzeliło. W drugą stronę w ogóle poleciało. Chyba pójdę po, po sanki. Tak, po taczki pójdę. Bo to jednak robi się coraz dalej. I stąd by już można sobie jednak zbierać na taczki. Tudzież sanki. Co to jest? Jakiś grill taki przenośny? Chyba taki piecyk przenośny czy coś. Mm, piecyk, grill przenośny. Mm, coś w tym stylu. Ciekawe, kto tutaj coś takiego miał. Bo tutaj właściwie ciekawi mnie bardzo, co wymyślą twórcy. Jak uzasadnią te właśnie takie obozowiska. My teoretycznie budzimy się zaraz po e, katastrofie, tak? No przecież ludzie nie zdążyliby wybudować tylu obozowisk w, w różnych miejscach, skoro katastrofa była przed chwileczką. No ile temu? No naprawdę dosłownie chwileczkę temu była katastrofa, my się budzimy, zabierają nam tego syna, no i my się budzimy jeszcze po chwili, tak? My wtedy, z, nie wiem, padamy na chwilę i, i budzimy się po chwili. No ale te wszystkie rzeczy tutaj porozkładane, jakieś obozowiska porobione i tak dalej. Nie wiem, no ale tak mi się wydaje, że to będzie trudne do uzasadnienia twórcom, skąd się to wszystko wzięło i na jakiej zasadzie to wszystko tutaj jest. Ale skoro się podjęli takiego wyzwania i taki plan mieli, no to, no to powodzenia, tak? A słyszeliście może o tym? O Call of Duty? Zapewne większość z was już słyszała o tym Call of Duty Infinite Warfare. Yy, polecam u Roya. Można by to nazwać zapowiedzią filmu, zapowiedzią gry. Yy, bardzo, bardzo ciekawa zapowiedź.
No i szczerze jestem chyba tak samo jak większość ludzi trochę rozczarowana tym, że yy, wszystkie te gry, strzelanki i tak dalej idą w kosmos zamiast yy, wrócić trochę w czasie. Byłoby to według mnie ciekawsze właśnie powrót trochę w czasie do, do tych rzeczy, które już znamy, tylko po prostu je naprawdę dobrze, lepiej, poprawnie wykonać. No natomiast twórcy jednak wolą mm, iść w przód, tak? Call of Duty cały czas idzie w przód, w, w, tym razem wysyła nas w kosmos. Więc Dead Space już był, tak? Dead Space już był, horror w kosmosie już był, z dość ciekawymi elementami właśnie strzelankowymi. Więc bardzo mnie ciekawi, co nam zaproponują twórcy Call of Duty, tak? Co nam zaproponują. No bo jednak sporo tych gier już w tym uniwersum kosmicznym było, tak? Najbardziej znany przecież Halo. Chyba najbardziej znany jest Halo w tym kosmicznym uniwersum. <clears throat> Więc no zobaczymy, czy to jakoś przebiją, tak? Bo jednak skoro już się porywają na, na takie przedsięwzięcie, porywają się w przód z technologią, w przód z rozwojem, e, jakieś nowoczesne, wymyślone, futurystyczne rzeczy, no to tylko czekać i trzymać w kciuki. Ja może tutaj trochę jestem niezadowolony z tego, ale trzymam w kciuki. W Call of Duty żadne nie grałem. Może to będzie pierwsze akurat, które mnie zaskoczy i w nie zagram. Poświęcę na nie trochę czasu. Może je nawet nagram. No i, i leci jakoś nam ta budowa. Tutaj. No i wydaje mi się, że to jednak będzie za duża odległość, tak? W tamtą stronę to jednak chyba jest za dużo. Gdzie są te sanki? Tutaj. Wrzucać wszystko na nie. Czemu nie rzucił? Podniósł kłodę i ją rzucił. Bezczelny. <clears throat> O, jakieś patyki tutaj jeszcze na ziemi. Przez przypadek musiałem walnąć w jakieś drzewko. No okej. Okay. Wychodzi na to, że tutaj nic więcej by nie było. Wow. Tutaj nawet bez kanibali można się przestraszyć. <clears throat> No nic, wychodzi na to, że tutaj nic więcej by nie było. W tym momencie. Tak? O, jest fajnie. Laptopik trafiłem. No i trzeba lecieć w tamtą stronę, tak? Stąd tam.
Nie no, tutaj robiłem już dość długie i, i wydaje mi się, że to już będzie za, <clears throat> za, du-, że za duża odległość, tak? Między tym a tamtym. Chociaż jakby to usunął i troszkę przesunął w tą stronę jeszcze. Tutaj wcale nie jest aż taka duża odległość. Przesunąć chociaż tyle. Przesunął chociaż tyle. Czemu nie mogę stawiać? Okej, odblokowało się. Chociaż tyle przesunąć. Już się robi w tą stronę dużo i w tamtą stronę też dużo, ale jednak mniej niż wcześniej, tak? I to już jest jakieś takie bardziej kompromisowe. No tylko przesunąć to bardziej w prawo, tak? W tą stronę tutaj. Tamten punkt tam w ogóle jest wybudowany tak bardziej poglądowo, więc to nie ma co jakoś tak strasznie się mu przyglądać. Znaczy w ogóle on nie jest jeszcze wybudowany, tak? <clears throat> Więc nie ma co wszystko dostawiać do tamtego miejsca, bo tamto miejsce przecież zawsze można przesunąć. Okej. No to do roboty chyba tak. Chyba tak. Chociaż nie, ja się właściwie z wami pożegnam i pójdę się przespać. I kolejny odcinek sobie nagramy już jak będzie dzień, jak będzie ładna pogoda. Znaczy, <clears throat> pogody nie jestem pewien, tak? Nie, nie mogę wam obiecać, że będzie ładna pogoda, ale myślę, że nagramy sobie. Zobaczymy się już, jak będzie dzień. Tymczasem ja się z wami żegnam. Z tej strony był shadowgxt i jeżeli się wam podobało, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jesteście zainteresowani, co dalej będzie, co dalej będę budował, to możecie pisać komentarze. Możecie oglądać kolejne odcinki. I zapraszam was. Na razie. Cześć.